Widziałem praktycznie wszystkie dokumenty biura politycznego dotyczące kryzysu polskiego.
Практически все документы Политбюро, касающиеся польского кризиса. И, в общем, из этого следует совершенно однозначно, что советские не готовили вторжение, что они об этом полякам сразу сказали, что это знал Ярузельский.
I ze wszystkich dokumentów wynika jednoznacznie, że Sowieci nie przygotowywali wkroczenia oraz że od razu poinformowali o tym Polaków. Wiedział o tym Jaruzelski, a nawet były rozmowy w biurze politycznym o tym, że Jaruzelski kilka razy sam pyta, czy Sowieci by mu nie pomogli w wojennych działaniach, gdy będzie wprowadzany stan wojenny.
И наоборот, несколько раз на Политбюро они говорят, что Ярузельский сам запрашивает, не поможем ли мы ему в военном отношении в момент введения военного положения.
Z posiedzenia Biura Politycznego Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Jaruzelski mówi, że jeśli siły polskie nie poradzą sobie z oporem ze strony Solidarności, to polscy towarzysze liczą na pomoc innych państw, włącznie z wprowadzeniem sił zbrojnych na terytorium Polski.
I historia wygląda tutaj w sposób niesłychanie prosty. To Wojciech Jaruzelski prosił towarzyszy radzieckich o interwencję zbrojną, a oni konsekwentnie odmawiali, tłumacząc mu, że i wydając wręcz polecenia, że on to ma zrobić sam.
Chciał mieć pewność, że go nie zostawią na lodzie po prostu.
Bał się przede wszystkim odpowiedzialności. On się bał tego, co się mo- że może się coś takiego wydarzyć, jak się wydarzyło w siedemdziesiątym roku na Wybrzeżu.
No nie było do końca wiadome, jaki będzie, jaka będzie reakcja społeczna na wprowadzenie stanu wojennego, czym to się zakończy.